Witamy Was, kochani, bardzo serdecznie. Dzisiaj będziemy licytować w ciemno.
Ja nie wiem, czy to mi smakuje, czy nie.
Nie.
Shake za 300. Każdy z uczestników stworzy dzisiaj najdroższy shake na świecie. Tylko jego składniki losować będą na ślepo. Będą one ukryte pod enigmatycznymi nazwami.
Ja nie znam tego słowa.
Fajnie.
Znaczy...
To jest taki szyfrowany kod.
Tak, kojarzę, że jak ktoś tam... Polacy złamali, ja złamałem. O, gratulacje.
Widzowie, przejdźmy do rundy pierwszej.
O, seksa!
Czeka nam plecy.
Zaprosimy seksowną asystentkę.
Napiłbym się wody. Wodzianka jakaś będzie?
Seksowna asystentka pomoże mi tutaj w prowadzeniu.
To jest kategoria dress code.
Okej, ale łatwo, ale łatwo.
Otwieram stację.
Stop, stop, stop.
Malwinka.
Nie, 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 Malwinka tylko chciała powiedzieć, że bardzo dobrze się czuję dzisiaj. <laughs> Słuchajcie, zróbmy tak, że nie licytujemy pierwszej rzeczy i każdy z nas ją dostanie. No dawajcie, no.
No dobra, jedna złotówka.
Dobra, odmawiamy. Przecież
Tutaj?
Złotówka po raz pierwszy.
Złotówka.
2 złote.
Uwaga!
Ile dałeś?
2 złote po raz pierwszy.
Nie tylko tak mocno.
Stacji robi?
Szczerze? 10 zł.
Nie, ja zrobiłem te dziury.
15, 17,
16, 18,
18 zł.
3 dychy! 30.
35.
35 po raz pierwszy.
Dobra, ej, to jest mocne.
35 zł za dress code po raz drugi.
I zostajemy, niech sobie weźmie.
Leci?
I 35 zł po raz sprzedane.
Będzie dobrze. Sprzedane!
Uwaga.
Widzowie, na pewno to coś pysznego.
Dobra, macie szansę spróbować zgadnąć, co jest w środku.
Zobaczmy.
Co to jest?
Dobra, dam macie powiedział banana.
Banan!
Cynamonkę chcę.
3, 4.
Ja! O nie, to nie macza.
Co to?
Syrop bananowy!
Ej, ma nienawidzi!
Malwinka ostatnio żygała miała karę, żeby wypić całą szklankę tego. Jest!
Wiecie co? Wolę pić ocet niż to.
Chodźcie na dół.
Ej, to jest najgorsze, co wypiłam w historii YouTube'a. Totalnie w ogóle tego nie przemyślałam, przecież miałam syrop w domu, no mnie. Szczerze? Jestem załamana, już nie licytuję.
Czas na rundę drugą. Moja sympatyczna asystentka.
Dzień dobry!
Dzień dobry.
Wróżka.
Tarot! Po pierwsze, shut your mouth.
Ej!
Bo zacząłem mówić.
Przepraszam, ale się podjarałem delikatnie.
Dziękuję. Okej, rozumiem to.
Dobra, za wróżkę cena 20 zł.
Dwie dychy.
Dobra.
5.
Przypominam, nazwa wróżka. 25 po raz drugi.
Dobra, 4 dychy.
Za wróż 45 zł po raz pierwszy.
45.
45 zł za wróżka po raz drugi.
Wróżka.
Tak.
45 za wróżkę po raz
50!
I stój!
50 po raz pierwszy.
Stój, Malwinka. Daj mu. Czuję, że jest lipa. Zostaw go.
Ale ja chcę wyratować ten
Wróżka.
Ale wyratujesz jeszcze...
syrop.
50 po raz drugi i 50 zł po raz
50!
Ja mam wyrąbane.
trzeci. Sprzedane.
Sprzedane!
Co mam pod wieczkiem? Zbyszek?
Nie.
<laughs> Klasa. Malwinka?
Nie wiem.
Karta tarota.
3, 4.
Jestem pewien, że będzie coś chuj.
Poznajesz następny składnik! Czy to było warte 50 zł?
Ej, dobrze trafiał.
Jak będziemy mieli już, podam nazwę następnego składnika, to zapytam cię, czy chcesz wiedzieć, co jest w wieczku i powiem ci to na ucho albo nie.
Dobrze.
Kochani, przejdźmy do trzeciej rundy i trzeciego składnika. Uwaga, powróciła seksowna asystentka.
Przed
Moja ulubiona.
Hasło to lato.
Dobra, stop, stop, Michał.
Michał, czy ty chcesz poznać zawartość?
Ej, powiedzieliśmy to samo.
Nie, podziękuję, bo ja wiem, co to jest bez podpowiedzi.
Ja wiem co.
Cena wywoławcza 10 zł.
10 zł.
10 zł po raz pierwszy.
50!
Szybko. 55.
Ja za każdym razem przebijam po to, żeby Malwinka straciła jak najwięcej kasy.
Złotych.
60, 60.
60 zł po raz pierwszy.
Wow!
65.
65 zł po raz pierwszy.
Nie uratujecie.
65 zł po raz trzeci. Sprzedane.
Nie uratujecie już z tego.
Lody, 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 lody.
To nie są lody.
Co się kryje pod hasłem lato?
Surströmming.
Lody.
Moim zdaniem to może być kostka lodu po prostu.
Proszę.
Będą tylko...
Uwaga, 3, 4.
O!
Okej, okej.
Ej, super.
Fajne, fajne, fajne.
Dobrze, Malwinka, jako jedyna masz dwa składniki w swoim blenderze. Mamy tutaj sok z banana i owoce. Dlatego, moi drodzy, przechodzimy do rundy czwartej.
Ej, dobra.
Cześć, Nati.
Ja muszę coś w końcu wylosować.
To tym się zajmujesz, jak nie nagrywamy akurat filmu do kin.
Porabiam.
Jakie tutaj jest hasło?
Hasło z szafki.
Oj nie.
A to ja.
Oj nie.
Kurde, nie, to może być lipa mega.
Jeżeli ktoś z was by chciał, to mogę wam sprzedać podpowiedź.
Dziękuję.
Ja bym nie chciał. Może nie za pieniądze to kupię.
A za co?
No, na przykład powiedz wiersz.
Otwieram licytację na hasło z szafki, cena wywoławcza 10 zł.
Michał, sprawdź, dam ci dychę i powiesz mi, co tam jest.
Inaczej, na razie 10 zł.
10 zł po raz pierwszy.
Zacznijmy tak. Mogę użyć mojej karty, ale jak dasz mi 5 zł.
Właśnie, według mnie nie. Mogę dać ci 25, bo to będzie połowa tego, za co ją kupiłeś.
I wtedy ci powiem.
Tak, co to jest? Pokażesz, pokażesz.
To może zostawię to na następny raz?
10 zł po raz drugi.
Dobrze, ale jesteś chętny.
No, i jestem w stanie pomyśleć o tym szponcie.
Za 2,5. Nie biorę tego.
I 10 zł po raz
Nie biorę tego, to jest tricky.
sprzedane.
Ej, ale worth it. Najtaniej dopiero, najtaniej w tym odcinku to kupiłem.
Proszę, oby...
Zbyszku, co uważasz, że jest w środku?
To jest lipa ciężka.
Ja bym chciała, żeby to była kupa.
Ja
Znaczy, z szafki brzmi delikatnie drastycznie, ale moim zdaniem to będzie coś mega fajnego coś.
Szafki! Mieliście kiedyś szafkę na siku, jak byliście mali?
Dobra, i w tym momencie, Zbyszku, zabieram ci głos na 20 sekund. <laughs> Uwaga, hasło z szafki.
Miód? Co to jest? Powiedz, że to jest miód. Powiedz, że to jest miód.
Byłem, mówiłem! Odzyskałem głos.
Nie, to srybne.
Jest to sos rybny, kochani.
Ja myślę, że to będzie coś fajnego.
Nie ma szans.
Przejdźmy do rundy numer 5.
Ej, on się cały czas uśmiecha. O nie, teraz się uśmiecha już bardziej niż zawsze.
Zapytasz mnie? Proszę, zapytaj mnie.
Jakie tutaj mamy hasło?
Do wszystkiego.
Ja bym chciał użyć mojej karty.
O! Bardzo mi się to podoba. Dobrze. W takim razie zapraszam cię tutaj na boczek.
Dobra, co to jest? To jest. Okej. Uważam, że mega dobra kombinacja słów.
Dobra, czyli chcesz za 25?
Podzielisz się tym z...
Tak. Tak.
Dobra.
Do wszy.
Dobra.
Hostia to jest płyn na wszy?
Nie mogę ci niestety powiedzieć.
<laughs> Ogólnie jak usłyszał to, to sobie powiedział, nie było warto nawet tych 25.
Realnie? Było warto, bo kłamiesz teraz.
Cena wywoławcza 10 zł. Zapraszam do licytacji. Jeżeli zaraz nikt nie powie nic i nie zacznie licytować, to dostaniecie wszyscy ten składnik. Super.
Ja nie chcę.
Ale muszę.
Ja serio nie chcę tego, ja po prostu nie licytuję.
Ale dobra, skoro oni nie chcą, to ja za darmo to dostaję. Ja nie płacę ich za to.
No i git.
Dobrze, nikt nie wziął udziału w licytacji, dlatego pokazuję wam składnik, który trafia do Zbyszka.
Za darmo.
Czy możesz powiedzieć, jaką informację przekazałeś Zbyszkowi, którą ci zwątpił i powiedział, że kłamiesz?
Uczciwe pieniądze. Powiedziałem Zbyszkowi, że jest to ketchup.
Pierdolę.
No, ogólnie lipny start.
No, w sensie bywały gorsze. Ale słodziutki ketchup.
Dobrze, kochani, przejdźmy do następnej rundy.
Tak, to są owocki.
Jakie tutaj mamy hasło?
Dupę trzasło. <laughs>
Hasło jest zdrowie zimą.
Dobra, wiem, co to jest.
Czy ktoś chciałby kupić podpowiedź?
Ja bym chciała... Nie, ja bym chciała...
Za ile?
20 zł.
Składa się ktoś na podpowiedź?
Kurde, złóżmy się w sumie.
Dobra, inaczej. Kupuję podpowiedź. Proszę bardzo. Za piątkę do mnie.
Zapraszam koleżankę.
O!
Biorę podpowiedź.
Czemu się nie złożyliście po prostu?
Nie wiem.
Dostaniesz taką samą podpowiedź.
Wiem.
To ja też chcę podpowiedź.
Naprawdę? 60 zł na podpowiedź. Dobra, jakby...
To nie jest podpowiedź taka, że mówisz, co to jest?
No jak?
Nie!
Kurde.
Za 20 zł, żebyś wiedziała, czy wygrać, czy przegrać licytację?
Jezu, to bez sensu.
Podpowiedź brzmiała, że składnik, który mam pod wieczkiem, ma bardzo dużo witamin. Rozpoczynam licytację. Zdrowie zimą, 10 zł cena wywoławcza. Zapraszam do licytacji.
10 zł.
30.
35.
40.
40 zł po raz pierwszy.
50.
65.
65 zł po raz pierwszy.
Ej, mi zginęło 5 dych.
Nie, bo już wydałaś tyle, Malwinka.
Nie myślę tego do siebie.
70.
70 zł po raz pierwszy.
Michał, ja to zostawiam w tym momencie.
Proszę.
Nie weź, proszę.
Nie,
Proszę, nie.
Bo ja wezmę.
zostawiam to.
A bądźcie mili, chłopaczki.
Po co ci to?
70 zł po raz. A co myślicie, że jest pod wieczkiem?
Cytryna.
Imbir.
70 zł po raz
Szybciej, szybciej, walnij, walnij, walnij.
trzeci. Sprzedany.
Ona się cieszy tak. No weźcie to, weźcie to.
Ej, ile malwinka ci potem zostaje?
Nie wiem, będę oszczędna.
<laughs>
To imbir?
Nie jest to imbir.
Goździki?
Dziękuję. Co to jest?
Kapusta kiszona.
O kurwa. Ale tragedia!
Czy to jest twoim zdaniem do herbaty zimowej?
Nie powiedział tak.
Zdrowie zimą. Dobra, Malwinka, ja myślę, że fajnie będzie kapustka tu z jakimiś winogronkami twoimi.
Ja pierdzielę.
Tu przejdźmy do kolejnej rundy.
O, idzie. Niszczyciel dobrej zabawy.
Kategoria niechęć.
Dobra, ja w to latuję na
Wchodzę na serio.
Ja też to wlatuję.
Realnie?
To jest podpucha.
Nie.
Otwieram licytację do hasła niechęć. Słucham Państwa, cena wywoławcza 10 zł.
50 zł.
Pierwszy.
100 złotych!
Naprawdę?
Masz tyle w ogóle?
Nie wiem, będę oszczędna.
100 zł po raz pierwszy od Malwinki.
Jakby no nie, no bez sensu, żeby to przybijać jest, no bez sensu.
Malwinka nie chce chyba licytować już nic.
Bo oni bardzo to chcą, to ja też.
Marynarz nie postępuje nielogicznie w momencie po prostu.
100 zł od Malwinki.
No jakie mam teraz 110 zł na to?
Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj.
115.
Co ty gadasz?
What the hell?
Chcę to.
115 po raz pierwszy.
Ej, możesz wejść Olina Malwinka jak coś.
Czekaj.
Nie.
115 po raz drugi. 115 po raz
15. Pora.
Gratulacje.
trzeci. Sprzedany.
Ale zagrałam psychologicznie mega.
Nie, po prostu. <laughs> Ej, kocham ten kanał, jest pewna siebie, nie? Ja po prostu zrobiłem to, co chciałem. Jakby ja nie miałem nic w głowie, żeby to wziąć.
Co uważasz, że mam pod wieczkiem?
Nie mam absolutnie.
Klasa. Dlatego wydaje się to ponad 1/3 całej swojej.
Tak.
Uwaga, zobaczymy, co jest składnikiem za 115 zł do shake.
A! Ja was... Przekazanie składnika? Swojego do kogoś?
Moi drodzy, jeżeli wylicytuje Zbyszek jakiś składnik i zostanie on ujawniony, a okaże się, że jest negatywny, może oddać go któremuś z was.
Ej, to realnie było warte 115 zł. Jest w stanie się obronić.
Było?
Pytanie, czy może ty byś chciał potencjalnie komuś to sprzedać?
10 zł.
Ty na pewno go nie przekonasz, ale my się przekonajmy, co jest w następnej rundzie.
Dzień dobry.
Przez chwilę byłem pewny.
Następne hasło Shrek.
Shrek. Cebula!
O kurwa.
O kurna. Do widzenia, dziękuję.
Racja. Cena wywoławcza 10 zł za składnik Shrek.
Dobra, 10 zł. 10 zł.
O, 10 zł po raz pierwszy.
10 zł. Ja jestem skąpiec. Po prostu ja chcę trzymać sobie kasę, ale też chcę mieć dobrego szejka.
Dobra.
30 zł.
Ej, tak się wkurzę jak...
O ty.
30 zł po raz pierwszy.
Czemu?
Ej, bo on ma teraz
Czemu?
Bo on ma tarczę.
wywalone. On ma tarczę, ma wywalone.
Ale cebula jest mega spoko będzie do keczupu, no.
No?
30 zł po raz 30 zł za hasło Shrek po
Mnie nie pasuje.
Sprzedam.
Podasz?
Moi drodzy,
Yeah!
intuicja nie zawodzi. Rozumiem, że ty nie używasz swojej tarczy.
To jest cebula z paczki pije.
Nie, nie używam. Dziękuję bardzo.
Ale dupcy.
Zaczyna tu bardzo nieciekawie pachnieć. Przejdźmy może do następnej rundy. Zapraszam moją seksowną asystentkę.
Dzień dobry.
Dobra, 10 zł.
To przez te opary.
Ale voice crack.
Dzieciństwo.
O!
Może jakaś podpowiedź?
Bambel.
Hasło dosyć ogólnikowe, więc może ktoś chciałby odpowiedź za
Ja bym chciał podpowiedź faktycznie.
Za ile?
30 zł.
Biorę, biorę, biorę bez gadania. No powiedz mi coś na łóżko.
No daj mi się nie całować to.
Przepraszam. Motherfucker! Ja wiem, co to jest, tego nie chcę. Piękne jest to, że ja tego nie chcę, nie, teraz oberyję głowy, nie wylicytujemy i Michał to dostanie.
No dobra, zróbmy tak. Ej, ale ogólnie?
Zróbmy, proszę, zróbmy tak.
Dobra.
Rozpoczynam licytację. Hasło dzieciństwo. Cena wywoławcza 10 zł.
10 zł, to pierwszy.
10 zł po raz pierwszy. 10 zł po raz drugi.
Nie, Michał.
Serio?
Tak, naprawdę.
Malwina?
Nie.
Ktokolwiek?
Nie.
10 zł po raz
Dzieciństwo już woła! Childhood, przedszkole, pani woła do...
Nie,
trzeci. Sprzedane!
10 zł. Ej, ja nie lecę w tym odcinku po taniości.
Mam wrażenie, że no niechętnie w to weszliście. Czy ty byś się chciał podzielić podpowiedzią, którą ci udzieliłem?
tak. Ten składnik ma konsystencję gęstą.
Ja to jest mleko.
I jest to mleko kondensowane. Zagęszczone mleczko to jest.
O, może aż takie gęste, że to jest czekolada.
Kochani, Zbyszek pomylił podpowiedź, którą mu dałem, bo powiedziałem mu na ucho, że składnik, który mam pod wieczkiem, jest w konsystencji kremowej.
Jest! Jest! Jest!
Ale
Ale gówno mam sos rybny z Nutellą!
właśnie chciałam powiedzieć,
Ty się cieszy!
Czyli nie jesteś zadowolony z tego połączenia?
Ja, znaczy w sensie mam nadzieję, że ten krem zabije smak sosu rybnego, więc jest...
nie zabiję.
Też bym miał taką nadzieję. Nie wierzę w to.
To...
Kochani, przejdźmy do następnej rundy.
O nie, dobra, to jest pokiwanie sobie głowy.
Sos wujka Łukiego.
Biorę to, dobra.
To co, może jakiś szponcik? Ja bym może zaproponował licytację podpowiedzi.
O!
O!
Cena wywoławcza 5 zł.
Fajne. 5 zł.
10, 25,
20.
20 zł.
35.
30.
40.
40 zł po raz pierwszy.
Dobra, jakby to jest tylko podpowiedź, nie?
40 zł po raz drugi.
Ja wiem, co z tym zrobię. Ja wiem, co z tym zrobię. Dobrze to rozegram, zaufaj.
40 zł po raz
No i nie wezmę.
trzeci. Sprzedany.
Raz, dwa. 30 zł teraz. Prawda jest taka, że biorę tylko te podpowiedzi, żeby sobie z nim pogadać na osobności.
What the hell? Nie znam Gigiego, to nie o to chodziło, że powiedziałem coś cringe'owego. What the hell? I stówę wycisnąć serii. Dawaj.
Dawaj.
Genialne! Mogę powiedzieć wam za jakąś kwotę.
A nie, to ja nie chcę.
10 zł.
Dobra, Posti powiedział mi 4 słowa.
Mi, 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 tylko mi.
To prawda, powiedziałem mu 4 słowa, może teraz ich nie przekręci.
To była podpowiedź?
Ja dostałem podpowiedź za 40 zł, więc za dychę, jakby to jest adekwatna podpowiedź. 4 słowa dostałem do...
Ale on nie zapłacił.
Dobra, to żeby być też sprawiedliwym, bo powiedziałem to też do Michała, to tobie dam też adekwatną do 10 zł, ale inną.
Klasa.
Dobra. Nie.
Moi drodzy, rozpoczynam licytację. Cena wywoławcza 10 zł.
50 złotych! Nie, zablokowałem cię! Specjalnie cię zablokowałem, bo wiedziałem, że dasz 4 dychy i dasz all-in i ja ci teraz inteligencja, zablokowałem cię.
Nie możesz pójść w bank, jeżeli masz mniej do wydania niż...
Dobra. Jest okej, Dobrze.
Jest 50 zł po raz drugi.
60!
60 zł po raz pierwszy. Michał, czy będzie na to odpowiedź?
Ej, jakby nie chcę ci nic mówić, ja jestem naczelnym przydupasem Wojkołkiego, więc jeżeli ja tego nie wezmę, to po prostu jakby...
Nie, nie weźmiesz.
Będzie dziwnie, będzie dziwnie.
Będzie dziwne? 70 zł.
Ale Michał, będąc przydupasem Wujkowskiego, dobrze wie, jaki to jest sos. Sos własny, jak to mówię. Michał...
75.
75, to 80.
85.
90!
90 po raz pierwszy, czy będzie 95 zł po raz pierwszy, 95 zł po raz drugi
95.
Czekaj, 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 95.
i 90, 100 zł po raz pierwszy, 100 zł po raz drugi,
100 złotych! 100 złotych! Daj mi się zastanowić, daj mi się...
105.
No przestań!
100 zł po raz pierwszy, złoty,
Nie, 110!
120.
120 zł po raz pierwszy i 120,
Nie podglądaj!
Nie, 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 nie! 130!
130 zł po raz pierwszy i 130 zł po raz drugi.
140.
Ej, bo nie chcę nic mówić, ale tutaj jakby...
Ja nic nie widziałem. 140 zł po raz pierwszy i 140 zł po raz drugi.
Ej, czy spokojnie, czekaj, bo daj mi się zastanowić, ile jest 104...
I 140 zł po raz...
Nie, nie! 100, 100, 135!
145 zł po raz pierwszy, ale też
Pożyczam ci dychę, pożyczam ci dychę.
150.
150 zł po raz pierwszy i też 150 zł po raz drugi. Także 55 zł po raz pierwszy.
155!
160.
100... Masz tyle pieniędzy?
I się odpycha!
Pożyczam jej!
Teraz mi się to <laughs> nie opłaca. Bo kurwa, Zbyszek będzie miał dychę. Ale ja na ten tytuł muszę jakoś zarobić. 165!
Nie mogę tak.
165 zł po raz pierwszy, 165 zł po raz drugi i 165 po raz...
Nie!
Trzeba, moi drodzy, tutaj płynniej składać zdania. Co myślisz, że jest pod wieczkiem?
Aha. Ja dostałem podpowiedź pod tytułem To jest naprawdę sos. Według mnie sos totkowy.
To są pieniądze!
Ej, ja jestem najlepszy, ja jestem win.
50, 153. Ale pod jakim względem?
Pod takim, że zarobiłam w tej rundzie.
Jak zero? <laughs>
Uwaga! Faktycznie powiedziałem Zbyszkowi, że jest to autentycznie sos, bo jest to sos słodko-kwaśny z ananasem, bo jest to sos wujka Łukiego.
O!
Oh yeah! O, dziękuję.
Ale masz randomowe gówno w tym blenderze.
O Jezu, ale to będzie tragedia.
Tylko dlatego, że chciałeś być...
O fuj.
Przejdźmy do kolejnej rundy i kończymy, bo śmierdzi strasznie.
Ej, ale tu była zacięta rywalizacja w tej rundzie, podoba mi się to.
Zapraszam moją asystentkę. Tup, tup, tup.
Tu. Tu. Tu.
Co mi...
Człowieczeństwo.
Słuchajcie hasła.
Słuchamy.
Wigilijny szpont.
O Wabank.
I tyle.
Wigilijny szpont.
Poszedł wigilijny szpont. <laughs> Za bank 30 zł Zbyszka. Uwaga.
Co to jest?
Co to jest?
Jest to ryba jakaś.
Jest to śledzik? Dobra, wlatuję w to. Ja nie jestem jakiś hejterem ryb. Komuś jest hejterem ryb, ja nie jestem, więc...
No i zajebisty.
Spoko.
Przejdźmy do ostatniej rundy. Co tam nam tu, Krysiu, przygotowałaś?
Krysiu. Boss. Dlaczego to są pode mnie takie rzeczy, że mnie to podnieca?
Zbyszek bardzo by chciał pewnie go zalicytować, ale niestety jest pozbawiony środków przez swój ruch wabank z poprzedniej rundy. Cena wywoławcza 20 zł.
20 zł.
Dużo.
20 zł po raz 25 po raz
25.
20, 30 zł.
35.
40.
45.
45 zł po raz pierwszy, 45 zł po raz drugi, 45 zł po raz
55, wabank.
wabank.
Na.
Dobrze, moi drodzy, ostatnia runda, hasło boss. Zobaczmy, co to za składnik.
Zmiana szejków.
Ach.
O. Wytłumaczysz? Wytłumaczysz?
Możesz zamienić się swoim szejkiem z innym graczem.
Ej, ogólnie to zasługiwało na bycie ostatnią rzeczą.
Powiem tak. Ja się wymieniam, na pewno się wymieniam.
To ma najgorszy.
Uważam, że realnie chyba ja mam najgorszy, no.
Myślę, że Michu.
Więc idealnie się złożyło.
Może zanim podejmiesz decyzję, zobaczymy, jak wyglądają wszystkie zblendowane.
O!
Blendujemy.
Ale kolor! Jagodowe! Ej, ogólnie? Ja mam faworyta.
Wygląda pięknie, jak po prostu blueberry człowieku shake.
Ja nie chcę tego pić.
Jak powiedziałem, na pewno się wymieniam. I chciałbym bardzo przeprosić tą osobę, bo nigdy w życiu nie byłem tej osobie tego zrobić i jesteś to ty, Malwinka. Boję się tej kapusty kiszonej. Patrzę na to.
Nie no, z deszczu pod rynek.
Pierwszy węch naszych szejków. Na trzy. Raz, dwa, trzy. O, ale bananem pachnie!
Co ty gadasz?
Ale cudne! A pokaż twoje. O kurwa.
Przynajmniej mam tutaj sos z wujka Łukiego i teraz ja jestem jego przydupasem, a nie ty!
Oddałeś sos wujka Łukiego?
O, dobra, róbmy.
Muszę sięgnąć po amunicję.
Po armor.
Janek, nie patrz.
No to cheers.
O kurde.
Smacznego.
Ej, czuję, że to będzie spoko, tak szczerze. Mam wrażenie, że to będzie spoko.
To ja nie wiem, czy to mi smakuje, czy nie.
Nie.
Shake za 300.
Słuchasz?
Nie.
Ale w sensie... Ocena mojego szejka 7 na 10.
To dawaj całego.
Żartowałem.
Ciągle masz więcej od niej.
Ej, a ty jesteś dobry.
Dobrze, Zbyszku, może przejdźmy do twojego shake'a. Przypominam, w składzie ketchup, cebula i ryba.
Kurwa, ja się boję tego!
Dawaj pizza, pizza.
Zbyszek! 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 Zbyszek!
Zbyszek, krem, Zbyszek!
Zbyszek!
Shake typu krem.
Ej, jakby Zbyszek od...
O!
Ogarniesz to.
Masz to, masz to.
Totalnie to ogarniesz.
Masz to, 5. Odlicza do żyga.
Jak go wykręca.
Impossible. Co tu się dzieje ze mną? Moje ciało powoduje jakieś ruchy niepełno... O nie, moje ruchy nieuwarunkowane.
Co ty gadasz?
Brawo!
Pierwszy raz nie zżygałem się.
Brawo! Malwinka?
Przed chwilą prawie połknęłam swoje żygi.
Przypominam składniki: Nutella, sos rybny i sos słodko-kwaśny.
O!
Piję.
Dasz radę.
Przepraszam.
Pogadamy za tydzień.
O, czyli teraz tydzień ciszy.
Dobra, 3, 4. Kurwa, fu. O fu, o fu, o fu, o fu. Smak. Ej, zżyga, zaraz, poczekajcie.
Dobra, chodźcie, chodźcie. Dobrze, kochani, my się widzimy codziennie po 17:30, a to był kanał Faza!